Dzisiaj jest 24 maja, a za 2 dni już będzie 20. rocznica śmierci taty, to znaczy Krzysztofa Nowaka. Jesteśmy dzisiaj tutaj na stadionie w Ursusie, gdzie odsłoniliśmy dzisiaj tablicę. To dzisiaj dla mnie takie pomieszane uczucia, bo po jednej stronie dla mnie jako córka ciężko z tego powodu, że 20 lat taty już nie ma przy nas. Ale tak samo dla mnie taki miły dzień przez to, że wszyscy razem się dzisiaj tutaj spotkaliśmy na ten stadion, żeby zmienić to imię stadionu i wspominać o tacie wspólnie, porozmawiać, pogadać, usłyszeć fajne anegdotki.
Spotkaliśmy się, aby uczcić pamięć Krzysztofa Nowaka, człowieka, który swoją postawą, talentem i siłą ducha stał się wzorem nie tylko dla sportowców, ale dla nas wszystkich. Krzysztof Nowak był jednym z nas. Tu w Ursusie stawiał pierwsze kroki, nie tylko piłkarskie. Tu się uczył, rozwijał swoje pasje, nawet te pozornie odległe od sportu.
To muszę się przyznać, że to bardzo, bardzo ciężko to przeżywam. To znaczy wewnętrznie, mentalnie. Bo po prostu to jest rzecz, którą wspominamy od podstaw, od dzieciństwa. No to wszystko się przewija jak dobry film.
Stadion KS Ursus. Stadion imienia Krzysztofa Nowaka. Numeru 10 naszych serc.
Tak, po dzisiejszym dniu jestem bardzo szczęśliwy, bardzo zadowolony, chociaż jeszcze emocje nie opadły. Czuję się tak, jakbym biegał dalej na boisku. Bardzo miłe dzisiaj było spotkanie z wieloma kolegami, przyjaciółmi po latach, po 15, 20, a nawet po 30 latach. Powiedziałem, wspominałem o tym, że dostawałem dużo wiadomości na social mediach od kolegów, koleżanek, od Marty Szczechowicz z Wielkiej Brytanii, był kolega Góral z Melbourne, także jak widać, pamięć Krzysia jest bardzo duża. Głos się łamał każdemu, mi również.
Ja chciałbym ze swojej strony podziękować za tą wspaniałą inicjatywę, czyli nadanie imienia Krzysztofa Nowaka stadionowi RKS Ursus. Sam jestem wychowankiem, wiele to dla mnie znaczy. W związku z tym ukłony dla wszystkich, dla zarządu, dla rodziny, dla kibiców, dla zawodników. Z tego tytułu, że się tu spotkaliśmy, udało się to przeprowadzić. Ja jestem przeszczęśliwy.
Nowym, młodym zawodnikom życzę wszystkiego najlepszego, no i sukcesu przede wszystkim. No bo potem to możecie sobie wyobrazić, do tych młodych atletów mówię, że świat stoi otworem, jeździ się za granicę, jeździ się na mecze, no a jak już dalej, no to jeszcze międzypaństwowe jeszcze lepiej.
Chciałbym też powiedzieć taki przekaz do młodych ludzi. Jeżeli chcecie osiągać cele i chcecie być takim jak Krzysiek, a może nawet przekraczać jego osiągnięcia, to zdecydowanie przede wszystkim myślcie o tym, o swojej pasji w taki sposób, jakbyście chcieli już dzisiaj być mistrzami świata. Stawiajcie sobie cele. To nie muszą być duże cele, małe, ale takie, które jesteście w stanie osiągnąć. Pracujcie na treningach, bo opowiem wam taką anegdotę, że kiedy mieliśmy treningi na obozach i robiliśmy cokolwiek, przysiady, pompki, brzuszki i trzeba było robić 10-12 powtórzeń, Krzysiek zawsze dokładał dwie. Czy to były pompki, czy to były brzuszki. Ja na początku mnie to troszkę, bo bardzo często byłem z nim w parze, trochę mnie to denerwowało, ale naprawdę to przynosiło efekt.
Chcę też ten moment skorzystać, żeby wszystkim podziękować za to, że się udało zmienić to imię stadionu na Krzysztof Nowak Stadion.
Podziękowania, jak kolega wcześniej powiedział, super było się spotkać, wszyscy ludzie, którzy mają jakieś do czynienia z Krzyśkiem, wspomnieć o nim przede wszystkim. Super zabawa i oby tak dalej nasza rodzina Ursusa była i coraz więcej sukcesów dla pierwszej drużyny i ta młodzież, która tu dzisiaj licznie przyszła, żeby nie jeden z nich grał na takim samym poziomie. Życzę sobie to.
Jak to mówią.
Dziękuję. Kto wygrał mecz?
Ursus!
Ursus!
Kto?
Ursus!
Kto?
Ursus, Ursus, Ursus!